inkBook Calypso to sześciocalowy czytnik polskiego producenta. Jego największymi atutami są intuicyjne menu, podświetlenie z regulacją barwy i wygodny dostęp do polskich serwisów abonamentowych. W dzisiejszym filmiku przedstawię jego unboxing. inkBook Calypso jest zapakowany w kartonowe pudełko imitujące okładkę książki. Po otwarciu zauważymy, że czytnik jest dodatkowo zabezpieczony folią. Oprócz produktów w opakowaniu znajdziemy również kabel micro USB oraz skróconą instrukcję obsługi i kartę gwarancyjną. Sam czytnik prezentuje prosty, ale ciekawy design. inkBook Calypso posiada kompaktowe wymiary i waży zaledwie 155 gramów. Na przodzie urządzenia został umieszczony przycisk domowy, natomiast na bokach czytnika znajdziemy przyciski fizyczne do przewracania stron. U dołu czytnika znajdziemy wejście micro USB oraz wejście na kartę microSD. Na tyle InkBooka został umieszczony przycisk do włączania i wyłączania urządzenia. Pierwsze uruchomienie tego urządzenia nie należy do najszybszych. W pierwszej kolejności będziemy musieli wybrać język, jakim się posługujemy. Następnie zostaniemy poproszeni o zaakceptowanie regulaminu licencji Google, po czym będziemy musieli chwilę odczekać na zainstalowanie się translatora Google. Po tym będziemy mogli połączyć nasz czytnik z Wi-Fi lub pominąć ten krok i przejść do zakończenia konfiguracji czytnika. inkBook Calypso posiada prosty i intuicyjny system na bazie Androida. Producent oferuje nam możliwość pobrania na urządzenie paru dodatkowych aplikacji, takich jak Legimi czy Empik Go. Czytnik został wyposażony w dotykowy ekran o nie najwyższej rozdzielczości 212 ppi oraz podświetlenie ekranu z regulacją jego temperatury barwowej. Jest to szczególnie ważne podczas wieczornego czytania, ponieważ ciepłe światło będzie mniej męczyć nasze oczy. Niestety ciepłe światło InkBooka nie należy do najprzyjemniejszych i mogłoby być bardziej bursztynowo-złote. Czytnik nie najgorzej radzi sobie z wyświetlaniem e-booków, jednak przy cięższych plikach będziemy musieli uzbroić się w dodatkową cierpliwość. Podczas czytania mamy do wyboru parę standardowych opcji kalibracji tekstu oraz możliwość zaznaczania i dodawania notatek. Niestety nie możemy pisać bezpośrednio po plikach. W zakładce z aplikacjami znajdziemy translator Google zamiast dedykowanego słownika. Jego plusem jest duży zasób słów, jednak minusem jest brak obszerniejszych objaśnień tłumaczeń. inkBook Calypso został wyposażony również w przeglądarkę internetową. Przy odrobinie cierpliwości możemy z powodzeniem wyszukiwać w niej treści, jednak czytanie blogów czy serwisów informacyjnych może być nieco utrudnione przez szybkość działania przeglądarki na tym czytniku. Podsumowując, inkBook Calypso to czytnik w przystępnej cenie, która jest adekwatna do jakości wykonania urządzenia. Czytnik zdecydowanie robi pozytywne pierwsze wrażenie dzięki swojemu ciekawemu designowi. Niestety w trakcie użytkowania szybko odkryjemy jego parę wad, takich jak szybkość działania, czy jakość podświetlenia. To już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, do usłyszenia.